Witajcie, z tej strony Mateusz, mistrz0071. Jesteśmy w grze Assassin's Brotherhood i teraz musimy spierdalać jeszcze przed wojownikami. I chyba... Nie, nie zsiadłem. Trzeba się jakoś ukryć w ustrojne miejsce czy coś i przeczekać tą falę. Bo raczej nie chce mi się napieprzać z tyloma gostkami naraz. Ała! Dobra, tam nie przejdę. Wskakuj tam! Mistrzu, dawaj tam. Ale tłumy. O, ja cię. Czemu nic nie widzę? Uuu, au! Do góry. Ale akcja fajna. To mi się podoba, już na samym starcie. No ty gizie, zaraz zginiesz, nie? Ja zginąłem? O, tu nie, wróć, wróć, wróć. Ku, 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 ku. No weź to zażyj. Okej. Teraz weźmiemy sobie... No miecz. Da się tu wejść na tego konia? Gdzie jest ten koń? No chodź tu, chodź tu. Proszę bardzo. I jeszcze tylko jeden. No, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Kurde, zaraz cię tam. Gdzie jest ten koń? Siadaj tu na tego konia. Ojoj. Jedynką sobie to mogę, nie? Jeden. I drugi zaraz. Leży. Brawo dla mistrza. Teraz mi oddaj konia. Nie, tego nie chcę. Masz, weźcie sobie. Znaczy przeszukam, może ciało, może będzie coś fajnego. Oddaj konia.
No, idziemy sobie teraz. Chociaż wiecie co, może lepiej pójdziemy górą, żeby znowu nas nie gdzieś nie wyczaili. Czy coś. No, poszliśmy sobie tą górą, oj, poszliśmy nią. Ja cię kręcę. Dobra. Idziemy do tego punktu tam, tutaj żółtego, który wyznacza nam cel, żeby wrócić do Machiavellego, tak, Machiavelli. Lekarstwo mamy lekarstwo. One mnie podrywają, czy po prostu czegoś chcą? No, i wrócimy sobie do tego Machiavellego i wykonamy jakąś tam misję. Nie wiem, czy to w ostatnim odcinku pokonywałem, czy nie. W każdym bądź razie zjebałem tam trochę i nie wiem, o co chodzi z tym podpaleniem tej wieży. Mam nadzieję, że się dowiem jakoś szybko. Au. Schodź na dół. Schodź na dół. Powoli. Powoli schodź. Uj.
Just because we killed the guards does not mean the people will grant access to the stable.
<laughs> To było dobre.
You are right. We need to send a signal. Wait here.
Podpal wieżę Borciów. Podpal wieżę. Ale jak podpalić wieżę mam? Gdzie ja mam ją podpalić? Tutaj muszę jakoś wejść, nie? No to wchodzimy. Wchodzimy i co? I co ja mam z tym zrobić tam? No jestem. Jeszcze wyżej możemy wejść. Mamy tu jakieś specjalne opcje? A, tu jest shift, żeby podpalić. No. Specjalnie trudnie to nie było. Te pościgi! Te wybuchy!
It seems the stable is now available for purchase.
After you.
Odnów stajny. Jak? Try, try, try. Mapę mam. Dobra, ale co mi mapa daje? Ja chcę to ma... Gdzie jest ta? Kowal, a tu jest stajnia, nie? Stajnie. No, Machiavelli tu jest, tak? Tu masz stajnię. A ten gist tu jest. A jakich nienawidzę. Stanę sobie tutaj, tak? O! Ulepsz. Czemu mi się to wcześniej nie wyświetlało? Wow! Wow! Fajnie, to ulepszył szybko. Czy będziemy towarzyszyć Machiavellemu? No okej, możemy towarzyszyć. Tylko że on sobie już chyba gdzieś pojechał, nie? Mamy białego rumaka? Nie, nie mamy białego rumaka. Nie, nie wschodź tam. Idziemy. <laughs> Potowarzyszymy sobie mu. Prowadź, Machiavelli. W ogóle wróciłem właśnie, znaczy w sobotę z wieczorem, późno wieczorem w nocy w sumie, z Chorwacji. Powiem wam, było świetnie, nie? Nie wiem, może coś nagram, jakiegoś vloga czy audiologa, pokażę zdjęcia, bo naprawdę cudnie było. Ja już w Chorwacji byłem drugi raz kiedyś, dawno, dawno temu i pojechaliśmy sobie tam w to miejsce, w którym żeśmy byli te 8 lat temu.
You excel at opening wounds, but can you also close them?
W sumie to nie zmieniło się tam za bardzo zbyt wiele, bo co najwyżej tam trochę
I intend to heal the sickness, or treat its symptoms.
Stop sparring with me.
więcej na plażach takich, co są po prostu prysznice, przebieralnie, tam są ludzie, a myśmy po
Fine. Stop opening. Rodrigo Borgia's death will not resolve anything.
I am inclined to disagree.
prostu jeździli.
Look at this city, the center of Borgia and Templar rule. Killing one man will not change.
Miałem się nie wtrącać, jak są dialogi.
We need to take away the source of their power.
Are you suggesting we appeal to the people?
Maybe.
Relying on the people is like building on the sand.
No i <laughs> chociaż z nimi trochę tak śmiesznie jest. No kurde.
You are wrong. Our belief in humanity rests at the heart of the Assassin Brotherhood.
<laughs> He must be from your inner circle. Go, get back what he has stolen. I will wait at the Campidoglio. I am meeting a contact there. Give me back my money!
Come back here!
No to lecimy. No i oni tam nie za bardzo angielskiego.
You are making a big mistake!
Z tego co zauważyłem, to nie za bardzo w ogóle Anglików lubią. I trochę śmiesznie jak było na przykład, gdy chciałem iść zamówić frytki, nie? No to tłumaczę tam gościowi, gdzie tam mogę fast food dostać, nie? A on tłumaczy mi tam, znaczy on w końcu mi tam powiedział, że mam iść tam prosto, takim łamanym angielskim i tam będę mieć, nie? Jakiego mam? Shift, powalenie.
Get down before I regret.
No nie, no jeszcze z nimi się mam... Przyszło łatwo, łatwo, łatwo poszło. Z nimi też szybko poszło. A moja misja się rozumiem, że skończyła, bo odniosłem obrażenia, tak? No cóż. Nie moja wina, że tu byli. No, ale w końcu się dogadałem z tym gościem. Powiedział mi, gdzie mam iść po te frytki. Podchodzę tam do tej babki. To była babka po frytki. Tłumaczę jej, że chcę chips. A ona patrzy na mnie, nie rozumie, nie? No tłumaczę jej, że to są z ziemniaków i tak dalej, a ona na mnie patrzy i nie wie. Mówię, no kurde, no bez przesady, nie? To ile to mogę jej tam tłumaczyć? W końcu, że wkurzyłem. Frytki poproszę, a ona. A frytki chcesz? Frytki, frytki, tak, tak, frytki. Ja pierdzielę. 15 minut tłumaczyć, żeby wystarczyło powiedzieć, że chcę frytki. Żebrzesz. A znaj moją litość. Ale fajnie tam było, muszę powiedzieć, nie mogę to narzekać. Mieliśmy w ogóle taki fajny dom, w którym było praktycznie również niedaleko mieszkając, z zdrowieniami w sumie dla Patryka, nie wiem czy ogóle. I pojedziemy tam też za rok i za 2 lata pojadę na pewno też. Fajne miejsce na wakacje. Nie, nie siadamy. Nie siadamy, Desmondzie. Nie siadamy. Ty, ja nie umiem wstać. O. Co tu jest za strzałeczka?
Czemu ona tam jest u góry? Zaraz się przekonamy. Chciał wybierać do Chorwacji, to ja... Jest świetna woda. Nie zniechęcam, bo to naprawdę jest tam jest super i w ogóle. Woda czysta.
Did you liberate your money from our friend?
Rybki pływające.
I did.
A small victory.
They add up, and in time with work, we'll have a few dozen more.
And in time, Cesare's gaze will return to us, and will be broken again. Now, where is my contact, Vinicio? He should have already intercepted the letter. Follow me.
No i dobra. Dojedziemy tam. I to było chyba na dzisiaj tyle. Nie wiem, może dzisiaj jeszcze Dragon Age nagram, jak mi się uda. W każdym razie za chwilę idę trochę za laptopem. Coś mu muli i chciał, żeby mu sprawdzić, a on się boi, że coś zepsuje. No gdzie leziesz, babo? Jeszcze grubo. Kto ci kazał z kuchni wychodzić? Gdzie idziemy? Machiavelli, prowadź. Tak, wstawajcie. Uuu, Giemka na 5. Giemka na 5 w tym w Asasynie.
Look at these fantastic government. The Pope is very clever to use this place for business.
Będzie driftować.
It fools your friends, the people, so easy.
When did you become so cynical?
I merely describe the reality of Roma today. But all may not be lost. The good news is that we have allies in the city. How much longer it will last, however?
Ajaj. W ogóle się dzisiaj nie skupiam na tych dialogach.
He was attempting to steal official Vatican mail.
Perdonatemi, signore. You must be mistaken.
Who are you working for, ladro?
I am working for no one.
Then no one will care what we do to you.
No, aleś go z konia zaatakował, ci powiem. I czemu on jeździ na moim koniu? Albo to był inny. Gin tam, larwo. Uhu!
Where is it?
You still has the letter.
Ezio, stop him! Find me at the
Ezio, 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 kurde, Ezio, Ezio. Co ja jestem jakiś? Pies na gończy. W ogóle fajne miejsce. No chyba cię pojebało. Ojoj. Ojoj. Gdzie ten skurwiel jest? Muszę się jakoś wydostać. Albo wejść do góry. Bo jak mi ten chuj spierdoli, to się wkurwię. Da się tu jakoś wejść? Pełna synchronizacja nieudana. Złap posłańca. Pecią poniżej minuty, tak? No to dajmy sobie jeszcze raz szansę, co?
Find me at the Terme.
Proszę bardzo. Nie, cel nie żyje. No, a to... <laughs> Nie. Lets play. To co ja mam z nim zrobić? No przecież miałem odebrać list, tak? To jak go zabiję, to i tak.
Find me at the Terme.
No proszę bardzo, Dostałem ten list, nie? Miałem go jakoś odczytać? Nie, to jest mapa. Gdzie jesteście, kochani? Tam jesteście? To ja tak, nie, tak daleko poszedłem. Fajnie tu jest. Bardzo fajnie. Do Rzymu też bym się, znaczy w ogóle do Włoch kiedyś bym się bardzo chętnie przejechał. Na pewno zresztą pojadę, nie ma szans, żebym nie pojechał. O, a to jest ciekawe tu. To tam u góry mi tak błyszczące.
W pozostałych częściach nie... A nie, to piórko jest. Nadal piórka zbieramy? Nie. No tak. Tylko że teraz jest 10 piór tylko, tak? No okej. No i co? Na dzisiaj to chyba koniec. Nie będę was zanudzać tutaj już dłużej. Może nagram właśnie jeszcze dzisiaj tą część. Gdzie jest mój koń w ogóle? O, jak ślicznie. Nagram może coś z Dragon Age po prostu. I wrzucę też to. Dzisiaj jeszcze dwa, może dwa odcinki po prostu, czy teraz na przykład tego Asasyna, jutro Dragon Age, albo dwa jednocześnie. No zobaczymy zaraz zresztą jedno. Ja się z wami żegnam, zapraszam do oglądania, komentowania i subskrybowania. Na razie, cześć.